Hej, witajcie moi drodzy w jednym z ciekawszych w mojej ocenie filmów. Są to moi drudzy ulubieńcy, czyli święto youtuberek. Jeżeli jesteście ciekawi tego, co sprawdziło mi się w miesiącu marcu, to gorąco Was zachęcam i zapraszam do oglądania dalej. Marzec to był zdecydowanie szalony miesiąc, nie mogę tutaj powiedzieć o jednym antyulubieńcu, czyli koronawirusie. To przewraca nasze życie do góry nogami. Kochani, musimy się nauczyć z tym żyć, musimy po prostu robić wszystko, żeby się ustrzec, żeby ustrzec siebie, żeby ustrzec społeczeństwo, więc jeżeli nie musisz chodzić do pracy, nie musisz wychodzić z domu, to tego nie rób. Nie po to robię YouTube'a Beauty, żeby zajmować się światopoglądowymi rzeczami. Ja z mojej strony mogę Wam tylko powiedzieć, uważajcie na siebie, kochani, dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, bo jesteście naprawdę mądrymi ludźmi na pewno. I po prostu dbajcie o siebie, a ja ze swojej strony życzę Wam zdrówka. Teraz już przejdźmy do ulubieńców i mój makijaż twarzy w marcu praktycznie totalnie został przejęty przez Biedronkę i tutaj pokażę Wam trzy produkty, które testowałam dla Was w jednym z niedawnych filmów, czyli wtedy, kiedy testowałam nową kolekcję, mini kolekcję z Biedronki. Jest to baza wygładzająca, jest to krem BB, a także stick do konturowania twarzy. Te trzy produkty nie opuszczały mnie po prostu chyba w żadnym dniu. Codziennie używałam tych trzech produktów. Niesamowicie fajnie się w nich czułam. To jest po prostu podstawa mojego makijażu twarzy przez praktycznie cały marzec, praktycznie od momentu, w którym kupiłam te produkty, w którym przetestowałam te produkty. Postanowiłam na następny dzień po teście, że sprawdzę je jeszcze, tak wiecie, dla siebie sama, żeby zobaczyć, jak się w nich śmiga, czy one faktycznie są w porządku, czy nie. Uznajmy, że to się nie stało. Baza wygładzająca jest świetna na co dzień, nie zapycha porów, co dla mnie jest bardzo ważne. Ja mam dosyć mocno rozszerzone pory w okolicy pod oczami, w okolicy nosa, a więc każda baza wygładzająca, którą mogę stosować na co dzień, jest dla mnie po prostu na wagę złota. Ona nie jest takim typowym wypełniaczem porów, takim silikonowym, który wygładzi Wam twarz i będziecie świetnie wyglądały jednego wieczoru, ale jest to baza, która znacznie zmniejsza widoczność porów, a dodatkowo nawilża skórę. Kompletnie nie pojawiają mi się niedoskonałości w tym obszarze, w którym ją stosuję, a więc nie zapycha, co jest dla mnie szalenie ważne, do tego zmniejsza widoczność porów. Może nie jakoś maksymalnie, ale według mnie znacznie i to się dla mnie ceni. Dodatkowo nawilża ten obszar i przez cały dzień czuję się w tym obszarze, gdzie stosuję bazę, czyli praktycznie na całą strefę T, bardzo komfortowo i bardzo dobrze. Krem BB jest jednym z najlepszych kremów BB, jakie testowałam. Testowałam różne kremy BB, ale zwłaszcza te ze Skin 79, tą pandę kremik, takie różne pomarańczowe, różowe i tak dalej, te przeróżne kremiki BB.
Ja je testowałam, bo chciałam bardzo pewnego czasu znaleźć sobie taki krem, który nałożę i nie będzie to, wiecie, mocno obciążający podkład, ale nie będzie to też taki zwykły krem. Będzie delikatnie pielęgnował moją skórę, ale wyrównywał też koloryt. I powiem Wam, że ten krem BB z Biedronki bardzo niepozorny, ale robi naprawdę dużo. Czuję się, jakby moja skóra po prostu była ładniejsza, jakbym za dużo nie miała na tej skórze. Mam wyrównany koloryt twarzy, co jest dla mnie po prostu najważniejsze. On nie jest tekturowy, to nie jest maska, to nie jest szpachla nałożona na Waszą twarz. Całą Waszą fakturę twarzy widać. Widać, że macie pieprzyk, widać, że macie przebarwienie, widać, ale ta twarz jest piękniejsza i dla mnie to jest najważniejsze. On jest anti-shine, poreless, optical smoothing i faktycznie w połączeniu z tą bazą ja nie zauważyłam, żeby te pory aż tak mocno wychodziły, jak czasami z podkładami. Ja szukałam długo produktu, który będzie po prostu leciutki i który będzie dla mnie na co dzień świetny. I to jest moje duo do pracy, które no po prostu zapewnia mi fajny, świeży wygląd. Nie martwię się o ten makijaż, nie martwię się o to przez cały dzień praktycznie, bo wygląda to po prostu dobrze i czuję się w nich komfortowo. Stick do konturowania ma przepiękny odcień i przypomnę to Wam. Jest ani nie za ciepły, ani nie za chłodny, bardzo łatwo się z nim pracuje na mokro. Ja pracuję z nim tak, że po prostu go otwieram, nabieram pędzlem i nakładam na swoją twarz. Nie robię kresek, chociaż też mi się zdarzało i nie miałam żadnych nieprzyjemności, żadnych plam, żadnych krech, które się nie da rozetrzeć. Bardzo prosto się rozciera, da się go dozować, da się uzyskać mocniejszy efekt, da się uzyskać zupełnie, totalnie delikatny efekt. Bardzo przyjemny produkt do pracy na mokro. Powiem Wam szczerze, że ja nigdy jakoś mocno nie przepadałam za pracą z konturingiem na mokro. Zawsze kojarzyło mi się to z tym, że dokładam sobie pracy i to też nie do końca potrzebnie. Ale dzięki temu stickowi ja to polubiłam po prostu użytkowanie na co dzień, ponieważ to konturowanie jest dużo bardziej takie mokre, subtelne. Dużo ładniej się wtapia, mam wrażenie, w całą twarz. I on naprawdę jest świetny, bardzo dobrze się utrzymuje, ma świetny odcień, tak jak już wspomniałam, do tego łatwo się nakłada. Świetny produkt do rozpoczęcia swojej przygody z mokrym konturingiem. Dodatkowo wszystkie te produkty możecie dostać w Biedronce, więc są mega łatwo dostępne, do tego są tanie, a więc no czego chcieć więcej od kosmetyków do twarzy, które zużywamy codziennie i które kończą się nam szybko. Czego więcej mamy oczekiwać, jeżeli możemy dostać świetną jakość za małe pieniążki? Kolejny ulubieniec, znowu tani. Ja chyba nie mam drogich ulubieńców. Dla mnie drogie kosmetyki są w porządku, ale jakoś tak strasznie mnie nie jarają. Fajnie jest je przetestować, fajnie jest ich spróbować, zasmakować, sprawdzić, ale kiedy ja już spróbowałam praktycznie drogiego kosmetyku z każdej kategorii, to już wcale nie szukam w tych kategoriach czegoś super świetnego. Jak coś jest niesamowitego, to mnie ciekawi, to mnie ciągnie do tego. Ale jeżeli mogę mieć cudowny produkt za 1/4 albo 1/3 albo 1/10 czasem ceny tego drogiego, to dlaczego ja mam kupić ten drogi? Nie wiem, mam nadzieję, że Wam odpowiada to myślenie. Ja naprawdę jestem totalnie za tanimi kosmetykami, ponieważ jest tego tak dużo. Ja wolę sobie kupić 3 rozświetlacze o różnych wykończeniach niż jeden drogi, który ma jedno wykończenie. Ten rozświetlacz Sensique jest cudowny, ma przepiękną taflę, nie jest za ciemny, mimo tego, że on się tutaj wydaje naprawdę porządnie ciemny. Ja bardzo się bałam, że mnie po prostu będzie przyciemniał i że nigdy go nie zużyję. Ale wygląda przecudownie, świetnie się wtapia w skórę, nie robi takiej ciemnej plamy, kiedy patrzymy na wprost. Błyszczy się jak z kosmosu, a to Marta lubi najbardziej. Jak się coś błyszczy z kosmosu, to to jest to właśnie. Ja go dorwałam w promocji w Naturze za jakieś 10 zł czy 12, a więc to są śmieszne pieniądze za taką cudowną jakość rozświetlacza. Dziewczyny w internetach mówią, że jest to zamiennik Amrezji. Ja nie miałam przyjemności skorzystać nigdy z Amrezji. Kiedyś go dotykałam, ale nie kupiłam. Już przed chwilą Wam wyjaśniłam dlaczego. Ale ten rozświetlacz, jeżeli jest zamiennikiem Amrezji, to Amrezji też jest świetne, ale to jest po prostu 1/10 jego ceny. A jakość jest cudowna. Polecam każdemu sprawdzić. Ja naprawdę mega żałuję, że odkryłam ten rozświetlacz dopiero teraz i że dopiero teraz zaczynam odkrywać markę Sensique, Kobo i inne produkty, inne marki, które możemy znaleźć w drogeriach Natura, ponieważ są to naprawdę świetne produkty za małe pieniądze. Jak już Wam wspomniałam na Instastory, ja rozpoczęłam od marca swoją pierwszą pracę, także w sumie niekoniecznie najlepszy to jest czas dla mnie, ponieważ z tym koronawirusem jest jak jest i w sumie nikt nie wie, jak to będzie dalej z tą pracą, ale rozpoczęłam, więc muszę stosować się do etyki makijażu w pracy. I ostatnio, a także do tego, żeby nie wstawać godzinę przed pracą, żeby się umalować. A więc mój makijaż oczu ostatnio ogranicza się właśnie do tego cienia. Jest to cień z mysecret. Jest tak masełkowy, tak masełkowy, że ja nie znalazłam takiej formuły w Anastazji. Jest przepiękny. Bardzo drobinowy, wielowymiarowy, cudownie nadaje się do rozświetlania wewnętrznych kącików. I ja właściwie w moim makijażu do pracy robię tylko to, że konturuję się, wiadomo, rozświetlacz. W ogóle chyba pokazuję Wam dokładnie w tej samej kolejności, w której ja wykonuję makijaż. Dokładnie w tej samej kolejności pokazuję Wam swoich ulubieńców. I nałożenie tego cienia tylko i wyłącznie w wewnętrzne kąciki moich oczu to jest dla mnie makijaż oczu. No i oczywiście wytuszowanie rzęs.
I ja tak mogę iść do pracy, mogę iść po prostu wszędzie. Ostatnio nawet tak się lepiej czuję i w umalowanych ustach niż w makijażu oczu, mimo tego, że ja zawsze lubiłam bardziej makijaż oczu. Cienie z mysecret z kolekcji Glam and Shine Eyeshadow. To jest akurat 21 Happy i jest naprawdę, ja jestem happy, jak go widzę na swoich powiekach. Ogólnie dotykałam wiele tych cieni, wiele odcieni i one wszystkie są takie jak masełka i przepięknie się błyszczą, a więc jeżeli się wahacie i szukacie cienia, który będzie kosztował 18 zł w regularnej cenie, ale będzie wyglądał jak cień za stówę, to koniecznie się zainteresujcie tymi cieniami z mysecret, ponieważ dla mnie to jest po prostu odkrycie mojego życia. Wyglądają przepięknie, super, no kurczę, ta konsystencja jest aż taka mokra, ona się aż tak, tego kamera w życiu w ogóle nie zobaczy. Ta konsystencja jest taka mokra, wielowymiarowa, te drobiny są takie duże, mniejsze, jest tafla, ale nie ma tafli, są drobiny, ale nie ma tych drobin. Ona jest tak nieoczywista i tak zaskakująca i w każdym świetle błyszczy się tak cudownie, że ja żałuję, że ja dopiero teraz odkryłam te cienie. Mam wrażenie, że one są trochę kuzynkami turbotów. A więc jeżeli jesteście ciekawe, zainteresowane, to polecam pomacać w naturze, tylko nie teraz, bo mamy wirusa. Ale polecam sobie spróbować chociażby zamówić i sprawdzić tego gagatka, te gagatki, bo naprawdę nie widziałam jeszcze takich wykończeń w drogeryjnych cieniach. Jak już mówiliśmy o moim makijażu po kolei, no to została nam szminka. I to jest szminka również z Biedronki, a więc dlatego cały mój makijaż patronuje normalnie Biedronka. To jest pomadka z Bell Matte Liquid Lips w kolorze 03 Love Story. Jest tak cudownym odcieniem różu. Możecie też zauważyć ją w tym teście kolekcji, nowej mini kolekcji, w której testowałam też ten krem BB, a więc jeżeli jesteście ciekawi, to też zachęcam, ponieważ ten odcień jest tak cudowny, jest idealnym odcieniem różu. Ja nigdy nie lubiłam nosić aż takich róży, ale w tym się zakochałam. On stanowi cały mój makijaż do pracy. Ta pomadka po prostu robi robotę, podkreśla, ładnie się utrzymuje, ma przecudowny kolor, pigmentację. W ogóle jej nie czuć podczas dnia i bardzo ładnie się zjada. I to jest pomadka, która jest w standardowej kolekcji Biedronce, jest zawsze dostępna, więc nie musicie się o to totalnie martwić. Możecie tylko iść i wybrać kolorek, ponieważ Bell wie, jak robić matowe, płynne pomadki. Robi to naprawdę dobrze, a ten odcień jest idealnym odcieniem różu. Last but not least, pędzelki z AliExpress. Powiem Wam, że ja byłam tak sceptyczna do tych pędzli, tak nie chciałam, tak się bałam zamówić pędzli w ogóle z AliExpress. Dużo ludzi mówiło, zamów, są ciekawe, internet mówił, że są fajne pędzle z AliExpress. Ja się bałam, bo wiecie, nie wiadomo, co to przyjdzie tak naprawdę, czeka się na to pędzle bardzo długo, w ogóle na produkty z Chin czeka się dosyć długo i nie wiadomo, co to do nas przyjdzie, ale ja Zamówiłam te pędzle z firmy Anmor. Też Wam wrzucę tutaj linka, żebyście zobaczyli, żebyście mogli jeszcze zajrzeć. Póki te pędzle nie są aż tak drogie. Ja je dorwałam za 17 zł, już widziałam, że cena rośnie, a więc jeżeli jesteście poszukiwaczami idealnego setu do makijażu oczu, który jest mega mięciutki, tani i ma przeidealne kształty pędzelków, to naprawdę lećcie i kupujcie, bo ja się waham, czy nie kupić drugiego zestawu cieni, zestawu pędzli. Jeżeli widzieliście jeden z ostatnich filmów Zuzi Le Make-up Belli o tanich pędzlach z AliExpress, to są właśnie te pędzelki, akurat tutaj mam jeden w miarę czysty, a więc Wam pokażę. To są pędzle z firmy Anmor. I te pędzle, o ile ten do makijażu twarzy jest mega mięciutki i mega przyjemny, to te do makijażu oczu troszkę mnie drapią. Ale zamawiając te pędzle z polecenia Zuzi, bo chciałam je sprawdzić, to właśnie mnie tak troszeczkę popchnęło do tego, żebym spróbowała zamówić pędzle z AliExpress. No to jak już zamawiałam te, to stwierdziłam, że zamówię też troszkę inny zestaw. I zamówiłam ten. I tamte pędzle, te czarne, po prostu się nie umywają jakością do tych drewnianych, z drewnianymi rączkami. One są przemięciutkie, w ogóle nie drapią moje oczy, je pokochały. Makijaż mój makijaż się stał dużo prostszy, ponieważ ja mam naprawdę duże kłopoty z łzawiącymi oczami. To te pędzle nie robią nic, one mnie tylko głaskają moje oczy, aż chcą po prostu więcej. 7 pędzli bardzo dobrej jakości, o bardzo nietypowych kształtach, takich idealnych do wyciągania fajnego cieni. Są aż 4 spłaszczone pędzle, 5 spłaszczonych pędzli, jeden jest trochę ścięty, jeden to typowa kuleczka, a jeden jest taki spłaszczony i taki większy, a więc go na początku nie policzyłam. Te pędzle spokojnie starczą początkującym, jak i profesjonalistom do pełnego wykonania makijażu oczu, jeżeli nie chcecie za bardzo fantazjować z kolorowymi cieniami. Jeżeli chcecie, zamówcie dwa takie zestawy, ponieważ naprawdę to się mega opłaca i warto. I jeżeli nie będziecie z nich zadowoleni, to możecie do mnie pisać, ja bym je chyba od Was kupiła nawet. Znaczy nie w tych czasach, bo mamy koronawirus, ale jakby były inne czasy, to bym je nawet od Was kupiła, bo są świetne. Było miło i fajnie, ale teraz mam jeszcze jeden bubel. I to mówię po prostu ze smutkiem wielkim w moim serduszku, ponieważ ja uwielbiam tusze z Eveline, ale ten tusz Ultimate Mascara, ja długo go używałam i nie miałam do niego nic, ale od kiedy zaczęłam chodzić do pracy i od kiedy noszę go od rana do wieczora, nieprzerwanie, patrzę na dół, patrzę do góry, ten tusz tak się okropnie odbija. Za każdym razem, jak go tylko nałożę, mam takie kółeczko pod moimi oczami. Ja mam dosyć długie dolne rzęsy, ale próbowałam też nie malować ich aż tak do końca, czyli ujmuję sobie tak naprawdę Czyli ujmuję sobie tak naprawdę otwarcie mojego oka, ujmuję sobie swoich rzęs, żeby nie narobić sobie kłopotów z tym tuszem, ale on i tak się odbija, i tak się osypuje. Nie, on się nie osypuje, on się odbija. Typowo w linii korektora robi tak obrzydliwe rzeczy, że ja jestem po prostu smutna i pęka mi serduszko, ale ta Ultimate Lashes Mascara Volume and Curl, którą dostałam generalnie od Eveline do testów i wtedy mi się podobała. Tak z czystym sumieniem, bardzo długo jej używałam. Ale teraz smuteczek robi mi takie brzydkie rzeczy, że już czas się z nią pożegnać. Bardzo mi smutno, bo całą resztę tuszy z Eveline, jaką kiedykolwiek testowałam w życiu, każdy z nich mi się sprawdził, każdy z nich był w porządku i nigdy w życiu mi nie robiły takiego kuku jak ta. I jestem smutna, że muszę go wyrzucić, ale już nie mam po prostu wyjścia, chyba że sobie, wiecie, przy takim makijażu tylko pomaluję, jak za chwilę go zmyję, ale tak, żeby go nosić cały dzień, to była po prostu katastrofa i nie polecam Wam, bo to nie ma sensu, wyglądacie źle po kilku godzinach i wszyscy się z Was śmieją później. Okej, kochani, dziękuję Wam ślicznie, że ze mną byliście, że oglądaliście. Jeżeli dotrwaliście do końca, to koniecznie zostawcie mi komentarz i łapkę w górę. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, zachęcam Was do komentowania, łapek w górę, a także do zostawiania mi subskrypcji i dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie też te produkty, o których wspomniałam dzisiaj w ulubieńcach, czy chcielibyście coś sprawdzić i jacy są Wasi ulubieńcy. Dziękuję, do zobaczenia i pa pa!